No to tak to wyglądało tak naprawdę. Czyli mówisz, że ogólnie nie było łatwo, brzmi to, że było, ale faktycznie no, ja widziałem, jak tam byłeś zaangażowany mocno, bo to też widać od razu, jak się z kimś współpracuje, że no wiesz, że codziennie jakieś tam commity, czy, czy po prostu jakieś pytanie nawet, bo niektórzy to właśnie też e, wolniej trochę to robią, ale to też jest okej, każdy ma swoje tempo, ty miałeś akurat tak, że, że jakby wszystko na jedną kartę, tak, że albo idziesz do pracy z perspektywami programistyczną, albo ewentualnie jeszcze robisz sobie ten przystanek na jakąś tam pracę. No ale gdyby nie to, no to faktycznie nie wiadomo, jakby to się mogło tam dalej potoczyć, więc i tak warto pracować, nie?
Jakby główny jakby e, przepis, no to jest jednak, żeby robić to regularnie, bo nawet widzę, jak teraz się uczę nowej technologii, powiedzmy po godzinach, albo jak nie jestem na projekcie i, i muszę się uczyć, no to dwa dni czegoś nie porobię, już zapominam. Jednak codziennie chociaż na trochę trzeba usiąść i, i żeby przy, chociażby z tego faktu, żeby nie zapomnieć, co się oglądało, jaki tam tutorial, czy jaki, jaki tam, jaki, a jak to się mówi, kurs się nie przerabiało wczoraj, co nie? Bo, a, no bo to, to ula, uleci, nie? Zawsze.